Witamy. Dziś mamy piętnasty dzień listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego.
My głosimy króla, Dzieje Apostolskie jeden osiem, jesteśmy świadkami Chrystusa Króla Izraela. Świadkowie głoszą Jehowę amerykańskiego.
My głosimy króla, a świadkowie głoszą Jehowę z Ameryki.
I, I gdzie jest prawda? Kto ma prawdę? Prawda jest tylko w Chrystusie, który ma wszystkie tytuły od swego Ojca, bo jego Ojciec jest naszym dziadkiem na emeryturze, wszystko przekazał jemu, przeklął Adama i Ewę, dał zbawienie w Synu, Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie. No i świadkowie Jehowy słuchają niewolnika, Galacjan pięć jeden, Chrystus wyzwala, Jehowa zniewala i stojak, czyli cielca na pustyni mają, na pustyni duchowej i, i my z Urszulką, ja Bogdan i Urszulka wprowadzamy ich do ziemi obiecanej, to jest y, y, Hebrajczyków czwarty rozdział od czterech do trzynastu, bo Kaleb Jozue nie wprowadził, czyli poznacie prawdę, nie naszą Chrystusową, Efezjan cztery dwadzieścia i wtedy Chrystus nie jest podzielony. Pierwszy Koryntian, pierwszy rozdział. Bo apostoł Paweł znał tylko Chrystusa, którego Maria urodziła w Betlejem. Mamy kalendarz o narodzin Chrystusa Króla. Chrystus jest królem, nie jest panem od podatków, bo Pan to się wpisał w Słowo Boże i Pana diabła, Pana Jehowę czczą, czyli Pana diabła, barbarzyńcę, tego pogańskiego bożka greckiego, co ma rogi kopyta, Lucyfera niosącego światło, tak?
Krawaty.
Ale Chrystus jest królem, bo pierwszym królem był Saul w Izraelu, Dawid, Salomon i Chrystus ma prawo. Jedni drugich brzemiona noście, tak wypełnicie prawo Chrystusa, Galacjan sześć dwa. My chcemy rozwiązać problemy świadkom Jehowy, bo świadkowie nie chcą przyjąć prawdy, a ta prawda kiedyś ich dopadnie, bo Judasza dopadła prawda, że on zdradził prawdę Chrystusową, Chrystusa zdradził, nie Jehowa, i odebrał sobie życie. Świadkowie mają zawsze krawaty, jak nie ma krawata, to jest cud. I te krawaty mogą się wieszać na tych krawatach. Czyli diabeł dał im krawaty, żeby reklamować firma Jehowa. Mateusz siedem piętnaście, fałszywych proroków, organizacja z Ameryki, bo to wyszło z Ameryki, tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy rok. Russell założył badaczy, Luther <clears throat> przybił tą...
Brat Bogdan nie ma krawata, nie ma.
Co?
Nie ma krawata, brat Bogdan.
No. Także Luther był piąty, co przybił sobie pytań do, do tego, do Kościoła katolickiego, do tej mafii rzymskokatolickiej.
Coś się zepsuli zaś.
Russell badaczy założył.
Może nie działać.
Jedenasta dwanaście.
No.
Obiekt monitorowany.
I teraz
Szczegóły
Zaś się coś
yy, siódmy
na stronie
zepsuli.
anioł reformator.
internetowej kropka metropolia kropka p l.
Podam tam historia za
Mają służyć dobrze, siostro, karci. Proszę. I wisienka na torcie.
No, stuwa masz do mnie.
Wisienka na torcie.
Stuwa masz. Masz stuwa, dawaj.
Jednego denara mrugnęło rzecz. Miłości Chrystusa żyć.
Tak mi to idzie. Ale to nie O religii się stoisz.
Co?
To za przepraszam.
Wie pani co?
No po co tu stoisz, no?
Wie pani co? Z chęcią odpowiem na to pytanie, ale ja...
Bożenka mam na imię.
No ja, ja, ja mam na imię Szymon, na pewno.
Jak?
Szymon.
No.
E, z chęcią odpowiem na pani każde pytanie, ale tylko proszę nie kamerować. Przepraszam, ale tych osób, które, które kamerują.
Który? Tam już stoją, tam już kamerują.
Chrystus nie jest podzielony.
Powiedz, sekundę, ale sekundę.
W tym, w tym rzecz, że...
To znaczy nie masz pozwolenia na kamerowanie, to jest raz.
No.
No i właśnie.
Zrobić sprawę.
Zrób mi sprawę.
Dobra, proszę?
Zrób mi sprawę.
Ja ci zrobię pytanie. Dlaczego mój syn zmarł?
Z chę... Co?
Dlaczego mój syn zmarł?
Bo Pan Jehowa go uśmiercił.
Zaraz, że możesz się zamknąć?
Chrystus go uśmiercił na ołtarzu.
Ale możesz się zamknąć?
No i właśnie
A teraz ja mówię, dobra?
Uśmielili.
Słyszysz?
to jest...
Możesz się zamknąć, jak ja z nim rozmawiam?
Jacek Krzyż.
Jak masz na imię? Kim nie? Czym?
Jacek Krzyż. Prawdę Chrystusa, wiesz? Jestem synem Chrystusa Najwyższego.
Słyszysz? Wiesz, kim ja jestem?
Kim jesteś?
Świętej Małgorzaty przyjechałam.
Tak? No to tam byłem, tam księża Boga nie wierzą, bo nie służą Bogu, tylko Matka Matce.
Akurat do mnie. Przekażę to baronowi, a baron jest proboszczem.
No to przekaż mi. Przekaż mi, że anioł Bogdan do niego damy klucze poznania. Klucze, proszę, apostoł Piotr, teraz ja mam te klucze. Tak, to jest Chrystus ja reszta świata.
Bo te klucze z mieszkania.
Twój syn zmartwychwstanie.
Dajcie mi klucze z mieszkania.
Twój syn zmartwychwstanie. Ja też mam żonę dwóch synów.
Nie zmarł. Zarazili mi sepsą w szpitalu, musiałam organy oddać do Jana Pawła drugiego.
Aha.
Taki zespół był kiedyś, dwadzieścia jeden lat temu.
No masz próby. Masz, masz próbę.
Proszę? Co mam?
Hiob miał próby, też masz próby.
Jeszcze raz.
Masz próby Hioba. Ja też moja żona.
Słyszysz, ale wróć.
No.
siedemnaście lat miałem jak mu... A możesz nie nagrywać. No to wyłącz to.
Ale ty masz kamerę gdzieś.
Wyłącz to, powiedziałem.
Ale nie, ty masz, nie masz ukrycia.
Wszędzie są kamery.
Ale wyłącz to.
Nie ma nic ukrytego.
Ale wyłącz to. Do widzenia.
Nie ma nic ukrytego.
Koniec rozmowy.
No to patrz, ja jestem synem Chrystusa Króla, żywego. Chrystus dał mi życie, ja cię wskrzeszam Mateusz dziesięć osiem. Tak. Prawdziwego masz życie.
Nie Chrystus mi dał życie, tylko Matka Boska.
No, tylko nie, Matka Boska to jest fałszywa.
Bo...
Patrz, Chrystus dał mi życie, chciał mnie śmierć się ukaże.
Słyszysz? Słyszysz? No to o ołtarze, ale nie krzycz po mnie, bo nie jestem głucha.
Matka Boska papieska, piekarna, Ma Małgorzata, to jest perła.
Ale nie krzycz święta Małgorzata. Jak mam na imię?
Święta to moja, będzie jak... Jak mi imię?
Bożenka.
A ja...
Bożena Krystyna Weronika.
A ja Bogdan, Damian Bogdan.
O, widzisz, nic wspólnego nie masz.
A patrz, pokażę ci święta Małgorzata jest perła.
A wy dlaczego, a wy dlaczego Bożenka? Słyszysz? A wy dlaczego Bożenka? Tato, Wadowicz jestem, nie? Od Jana Pawła drugiego. Czemu dałeś mi Bożenka, gdzie od Bogdana?
Ale Matka Boska nie pisze, to nie ma tam.
Dobra.
Tu jest Małgorzata, tu masz. Zobacz, tu jest, tu ma znak.
Jestem ze świętej Małgorzaty.
Ale ja tam byłem nie raz. Tam księża Boga nie wierzą, rozumiesz?
A byłeś teraz? Bo jest zmiana.
Trzy miesiące.
A to sobie teraz.
No pójdziemy tam.
I wszyscy werbiści.
Święta Małgorzata.
Ja tam jadę.
Małgorzata znaczy perła, rozumiesz?
Święta Małgorzata. No kurwa, tam mieszkam, rozumiesz?
Święta, tu jest święty. Święty jest tylko Chrystus.
A ciebie nie da się przegadać. Jaki kurwa Chrystus? To cię Chrystus urodził, czy Matka Boska?
Tylko Chrystus.
To cię...
Tak, on Chrystus.
A Chrystus cię urodził.
Tak, złodziej jest prawdy swoje. Bo diabeł rodzi kłamstwa swoje dzieci.
Co?
Ja jestem synem Chrystusa.
Diabła! Dawajcie diabła!
A dia diabeł zamknięty na skrzydła.
Diabeł!
Przyjechał z Watykanowi, świadki Jehowy Ameryka uciekli, bo są fałszywi prorocy.
Nie, a czemu im tak mówisz?
No oni robili moją rodzinę jako system.
Patrzcie, dobra, to weź, czekaj, wróć.
To powiedz mi, w Hiszpanii jaka jest wiara?
Jest jedna wiara, Efezjan cztery pięć, religie, jest tysiące religii, fałszywych bogów też tysiące.
Jaka jest prawdziwa z Jerozolimy?
Rozumiesz? Prawdziwa jest taka, że prawdziwy Izraelita to nie ma, nie ma fałszu.
Gdzie się urodził Jezus?
W Betlejem się urodził Jezus, Emanuel, Bóg z nami, rozumiesz?
Zacznijmy od początku. Ja?
A
Wróć, wróć. Jak zabili Jezusa?
zamordowali go.
Nie, ukrzyżowali.
Nie, na drzewie zielonym.
W życiu nie. To jest raz.
Ewa nie zerwała z krzyża drzewa.
Jak? Chyba. Zmień się hopa.
To jest mój brat w Chrystusie, mamy jednego
Także, no, także tak.
Zmień się, ale zmień się.
Ojca w niebie.
Król to ma drzewo zielone.
Zmień się hopa, zmień się hopa.
To, to jest moja, to jest moja siostra, ja czekam na żonę.
Jemu babę brakuje. Masz dziewczynę. Ale masz dziewczynę.
Mam dwo, żonę, dwóch synów w Anglii. I katolik, katolik mi ukradł żonę, a świadki robili moją rodzinę.
A widzisz, no to nie ma.
Tak dwadzieścia lat czekam na moją żonę, bo będę królem, rozumiesz?
No to czemu jesteś tak, taką pogardą?
A Chrystus daje mi królestwo w jego prawdzie w miłości. Patrz, król nie jest przybity do patyka, zobacz. No spójrz, król, nie pan. A pan Duda nas sprzedał, pan
No.
Do krzyża, rozumiesz?
to jest diabeł.
Do krzyża.
Nie na krzyża, tylko na drzewie zielonym to się dzieje.
Do krzyża.
Ewa z drzewa zerwała ten owoc zakazany. Na drzewie to było.
Ja ci, ja ci proponuję tak.
Ja wykładam Słowo Boże, za darmo.
Udaj się do kościoła, porozmawiaj sam z Bogiem bez księży.
Ale ja jestem kościołem. Tam jest firma księdza. Ksiądz Boga żaden nie wierzy. dziewiętnaście lat chodzimy do księży. Ksiądz jest Judaszowy ten. Za kasę się modli. Pan ranki go żywią.
No nie u nas, nie u nas na Małgorzatce.
Dobra, ja, ja, ci, ja tam przyjdę i pochowamy się na Dobra.
No. Ale ja tam jadę. Ja na Bożenkę. Wszystko mi tu zostało, bo ja wam to przekażę.
Tu jest mój, na słupku jest mój numer.
Nie trzeba.
Zadzwoń do mnie i
Baron jest proboszczem teraz na Małgorzatce i są księża w Arbisie. Jeden Grzesiu, drugi trzeci, piętnasty, siedemnasty.
odwiedzimy tam. Chrystusa pośle ojcze, wiesz? Małgorzata. No, Chrystus jest najważniejszy, najlepszy, żywy, który zmartwychwstał i przychodzi do pra pra prawdzie, do serc, do umysłu, dla każdego.